Cześć kochani, a tak naprawdę powinnam powiedzieć serwus, witamy Was z przepięknego, absolutnie przepięknego Wiednia świątecznego. Poprzedni vlog Karoli z Londynu Wam się podobał, więc idziemy za ciosem. Mówię: Karola, chodź teraz jedziesz ze mną do Wiednia, pokażemy Wam troszkę tego klimatu, wczujemy się razem, jarmarki świąteczne wspaniałe, bo my już coś tam przychodziłyśmy, widziałyśmy, także już Was zabieramy ze sobą. Oczywiście we vlogu muszę zawsze pokazać stylizacyjnie, bo my y, y, pokażemy kilka tam takich pięknych ujęć ma z marką Olsen na moim Instagramie, to będziecie mogli sobie wejść. Moja dzisiejsza stylizacja to też jest marka Olsen, wszystko bardzo wygodne, mięciutkie, yy, tak. Pasuje generalnie do tego misia, popatrzcie tylko, jak się tutaj wpasowuje. I ogólnie zauważyłam, że w Wiedniu trochę tego beżu, kamelu, karmelu chodzi, także tutaj troszkę, oczywiście te czarne kolory też tutaj górują, ale ładne stylizacje są. I oczywiście muszę Wam jeszcze pokazać piękną biżuterię. Ach, bo ta biżuteria Karola nagrała taką piękną rolkę, Perlove nazywa się marka, na moim Instagramie musicie obejrzeć, bo to jest coś takiego wyjątkowego z kamieniem księżycowym. I w ogóle taka jest historia z tą marką, że ja z Perlove współpracowałam, jak zaczynałam, w ogóle nie miałam jeszcze kanału na YouTubie, współprac- prowadziłam bloga, bo to były bardzo, bardzo dawne czasy i to była jedna z pierwszych marek, która mi zaufała, dała mi, pamiętam, takie swoje bransoletki, to było takie urocze i marka pięknie się rozwinęła i właśnie to mi się bardzo podoba, bo tutaj możecie na tym też wygrawerować sobie pierwszą literkę imienia ukochanego. Jest taka blaszka, tak, i on jest taki fajny, bardzo mi się podoba i tam są różne kamienie też do wyboru, do koloru, jak tam ktoś woli. Ja akurat z kamieniem księżycowym, on jest taki neutralny. Kolczyki piękne, wszystko ten, stylizacja, już macie mnie i my sobie tak wygodnie możemy lecieć już do miasta, także chodźcie z nami, poczujcie ten wiedeński klimat.
A teraz zobaczcie, największa atrakcja e, <laughs> tego wyjazdu. Same dzieci i my dwie. <laughs>
Ale super! Beżowy, beżowy!
Tak, do outfitu specjalnie dopasowane. Się pchałyśmy, <laughs> żeby być pierwsze, żeby dopasować konia do outfitu. <laughs> Jak się bawisz?
Zaprosiłam Karolę do pięknego miejsca. Musiałam wystać w kolejce i już sobie wyobrażacie moją minę, prawda, marudzącą, jak ja y, stoję tam, tak, tak, wiecie? Ile stałyśmy? dwadzieścia minut? dwadzieścia pięć?
No ale nic to, jesteśmy już i teraz będzie rytuał zaparzania herbatki. Proszę, tak bardzo po bożemu. Słuchajcie, wzięliśmy herbatkę, bo tutaj można różne takie kawki z różnymi dodatkami. O, jaki fajny cukier! Um, a ten cukier to się tu wkłada w ogóle, Karola, wiesz? Normalnie. No ale my bez cukru. W każdym razie tutaj dużo różnych takich jest fajnych wiedeńskich kaw i w ogóle. O, hallo, danke schön. Ja bitte. Perfekt, danke schön. O, guck mal, Karola. Danke. Und unsere Soße. Perfekt, danke. Słuchajcie, już wszystko mówię, bo tutaj jest dużo różnych kaw, ale stwierdziliśmy z Karolą, jak mamy słodkie tutaj, no to jeszcze taka słodka kawa, nie damy rady. I teraz Karola mówi, to jest
Omlet y, cesarski. Musisz powtórzyć, bo mnie nie będzie.
omlet cesarski z takim sosem śliwkowym i można sobie dosłodzić cukrem, ale oczywiście nie mogło nam tutaj zabraknąć Apfelstrudel mit Vanillasauce, czyli mamy tak, waniliowy sos z, no, z jabłecznikiem takim, po polsku jak to Apfelstrudel, sztrucla jabłkowa, o, tak, i normalnie można jeszcze do tego śmietany, jak ktoś chce, ale to już się wydaje mi, że nam przesłodzić. Także wy sobie popatrzcie, już więcej czasu nie macie patrzeć, tak, już kończycie tam to patrzenie, bo my jemy. Jestem taka podekscytowana, wszystko pachnie. Słuchajcie, no nie chcę być influencerką, że zimne je, tak? A Apfelstrudel jest ciepło i to od Karoli też bije ciepły ten placek. Także jemy na ciepło. Bardzo, ale to bardzo podoba nam się, jak oświetlona jest ta ulica.
Chociaż to nagranie no nie oddaje tego, nasz, jak jest na żywo.
Na żywo, na żywo jest dużo piękniej. Chcemy pokazać jak najwięcej, ale jednak wiecie, na żywo to na żywo.
No Suzy, widzę cię w tej koszuli, tak totalnie.
Naprawdę?
Tak, tak, bardzo.
Podoba ci się?
Taka świąteczna na Wigilię.
Total black. Uwaga, Karola znalazła mi torebkę.
Tak, jest przepiękna i tutaj jasna, ale to niebieska też, ale no to jest to...
Że dla mnie ta, co sądzicie?
Dla Suzy ta, dla mnie to niżej.
A dla Karoli ta niżej.
Ja jestem w niej zakochana totalnie.
Czekamy na waszą opinię. Musimy jeszcze pokazać wam jeden widok, bo jest wow. To jest jedna z głównych ulic w Wiedniu. I proszę bardzo, można sobie od razu tutaj kupić choinkę. O, od razu obrobiona pod stojak. Jaka wygoda. Przepięknie. A dziś jesteśmy na największym i podobno najlepszym jarmarku świątecznym w Wiedniu. Jest tutaj tak dużo ludzi, że szok.
No ja dostałam balonem świnką Peppą na przykład, albo ludzie w ogóle tak chodzą, że nie zwracają uwagi na to, jak ktoś idzie, pchają się na ciebie, popychają cię.
Tu, tu.
To jest jedyne miejsce, gdzie jest w miarę, możemy tutaj e, e, cokolwiek nagrać, chociaż tam jest głośno, panowie tutaj robią mi konkurencję, natomiast tam bardzo, bardzo dużo ludzi. Ale dobra informacja jest taka, że ja stylizacyjnej się wpisałam tutaj e, w klimat, proszę bardzo, jestem taka, mam piękny olsenowy sweterek, więc pasuje, zobaczycie go zresztą u mnie na Instagramie, więc ja ogólnie pasuję do tego klimatu tutaj idealnie. Natomiast bardzo dużo słyszę, oprócz oczywiście niemieckiego, polskiego, też słyszę, dużo Węgrów przyjechało. I trochę Czechów, Słowaków, ale, ale tak, wszystkie możliwe języki.
I teraz widzicie w ogóle właśnie ten tłum tu przedzierający się, popychający wszystkich.
Tak, tak, tak.
<laughs>
A teraz popatrzcie na te piękne bombki, jak one są pięknie tutaj wyeksponowane na jarmarku świątecznym, jednym z wielu tutaj. Jak to pięknie wygląda. Kolorystycznie poukładane, tam bardziej czerwone, tu jaśniejsze, tu kolorowe, ciach, ciach, ciach.
Tam są takie beżowe, ale tam się nie dostaniemy.
Tak. A tu wam pomachamy. O. Tu wam machamy. Pięknie tu, ale dużo ludzi, bardzo. Jako bardzo poprawne turystki, oczywiście musiałyśmy znaleźć się tutaj przy katedrze. Jesteśmy, pokazujemy kolejny odhaczony punkt. Wy również z nami. Oczywiście kultowe miejsce w Wiedniu, musieliśmy tutaj dojść. I tym razem tutaj jest też jarmark świąteczny i też jest tutaj klimat.
Jest pięknie.
Ale powiedz, czym pachnie, Karola? <laughs> Konikami. <laughs> Bardzo mi się marzył taki świąteczny kubek, a w środku grzane wino. Połowy nie mogę wypić, bo już mam dosyć. I jeszcze ten kubek, słuchajcie. Myślałam, że będzie taki jakby stylowy, a to tak trochę zajeżdża Karola Londynem. Zobacz tutaj na nim.
No tak, ale ja serduszko.
Taki, o i tu serduszko, taki grafik płakał, tak, jak projektował ten kubek chyba.
Ale nie, że kubek serduszko.
<laughs> Ale za to mamy tutaj bardzo fajny klimat. Żebyście nas dobrze słyszeli z mikrofonem, dotarłyśmy do knajpki, gdzie zamówiłyśmy na początek po pół porcji. I słuchajcie, moja pół porcja to jest taka dosyć konkretna, a jest to, to są szpecle, nie wiem czy znacie, makaron z rozpuszczonym serem i na wierzchu tutaj jest taka prażona cebulka i to ma milion kalorii, a to jest tylko połowa porcji, bo potem oczywiście wzięłyśmy sobie wiadomo co, sznycle. A Karola dzisiaj jakoś y, kalorycznie dosyć skromnie, bo ona gulasz. Y, I ja teraz na waszych oczach przetestuję i ja powiem, czy to jest dobre. Czy wy to widzicie? No.
To jest moja młodość, bo ja to jadałam w Niemczech, jak mieszkałam w Niemczech. Pyszne, pyszne, Karola, próbuj. Muszę przyznać, że moje Käsespätzle były przepyszne. Zjadłam cały talerz, jestem już najedzona, a oto proszę bardzo, pół porcji wjechało nam. I jest to Wiener Schnitzel, czyli po polsku byśmy powiedzieli schaboszczak, a ale nie jest to schaboszczak, ponieważ jest to kotlet z cielęciny. Karola, potwierdzasz?
Potwierdzam.
I do tego mamy ziemniaki. I teraz słuchajcie, testujemy. Mm, mm, bardzo dobre. Mm, no, nic nie jadłyśmy od sześciu godzin czy siedmiu. To bardzo dobre. I ziemniaczek. O, to ten twój. Na zimno. Ziemniak na zimno.
A może to sałatka ziemniaczana?
No tak bardziej. A to nie wiedziałam, że tak. Zje się. Jesteśmy takie głodne, że zje się. Bardzo dobry kotlet. I to już koniec naszej dwudziestoczterogodzinnej przygody w Wiedniu. Było bardzo zimno, bardzo dużo ludzi, ale klimat świąteczny jak najbardziej to miasto dodaje. I nie dziwię się, że drugim najczęściej słyszalnym tutaj językiem jest język polski, po prostu wszędzie. Zostawiamy Was z takim pięknym widokiem za mną, piękna choinka, piękna kawiarnia, pewnie Wam znana i mega długa kolejka. I tutaj proszę bardzo, jeszcze ostatnie spojrzenie na Wiedeń. Bardzo dziękujemy, subskrybujemy i do następnego razu. Pa! Pa, Karola.
Pa!